Nie bierz tej kurwa Lisandry, no po chuj ten gracz w ogóle.
Jointer wziął Yuumi, chuj.
Ale ja ani razu na was nie wejdę. O, Brauma mają, zajebiście, że wziąłem Serafin. W pizdę se wsadzę tego ulta.
<laughs>
No.
Boże matka, jaki impostor. Mówi mi, że pieguski otworzyła i są w szufladzie z masłem. Otwieram, <clears throat> a tam jeżyki.
No tam misklik.
Nudzi mnie ten aram, dawajcie, wbijmy się.
Ja
Za
To już ma chyba.
mogę ich, stary, zbejtować.
5 sekund byłeś na dole, stary. Już będę, już jestem, patrz.
Bejtować?
Tak. <laughs> Nie no, co ty kurwa?
No, <laughs> no miałeś spele rzucić.
No nie no, nie miałem czasu na reakcję sobie.
Ale jak? No mówiłem, że bejtuję, no.
Za szybko, no to ale...
Ej, w ogóle jest 11-11, mam wrażenie, że my ich gnieciemy. Oni po prostu nie grają.
Bądź.
Ja mam wrażenie, że ty jesteś zgnieciony przez Gibbona.
Źle puszczasz combo.
No wiem, że się najpierw daje tamto, potem tamto, ale w piździe to mam, no.
No kurwa.
To jest.
No nie dojechaliście znowu.
Zostawmy to bez komentarza.
Zostawmy to bez komentarza.
No przecież mówię, że wbijam. I zabiliście mi Braumem.
Padł, patrz.
Filip.
Zbugowałem się na te klipy, no przysięgam.
Tant? No pizda jebana zonia.
Toż to było.
Ta kurwa.
O, dostanę to kurwa na ten.
Kurwa, Filip.
Ja patrzyłem na tego typa, wiesz, w ogóle nie widziałem swojego czempiona. Ile tego grzyba? Kurwa, 600 chyba dostałem.
No ile chciałeś?
Ile byś chciał, Filip?
Nie wiem, mniej.
Potężny mushroom.
Ja chciałem się fleszczyć, to już jak tak sać, ale mówię, dobra, kurwa, dam ci spokój na 5 minut.
Nie, no jakbyś to zrobił. No. No ty jebana ruro.
Dobrze, tyraj ich.
No kurwa, przecież.
Filip, no.
No ale to obok mnie leciało, no.
Filip.
Ja patrzę na nich, stary.
Ale ty patrz, kurwa, coś jak spele lecą, no co to ma być? Ja będę liczył zaraz tu.
Nie, ty wiesz, gdzie ja mam kurwa ekran, jak mam kurwa zasięg erki?
Can you take turret?
Ja ją łapę zaraz.
I mean struktura.
3, 8, 10. Dobrze, no, ale wypchnąłem ich, bierzemy ich.
<laughs>
No jest.
Zonująca erka, zonująca erka.
To ja to przyjmę, bo ktoś musi.
Potężny mushroom.
Ja już zrobię za mięso, niech tylko nie wejdą w nas.
Filip.
To.
Znowu dostałeś w Kasi. I znowu, kurwa. No.
A, dobra, no git.
Thank you for your question.
Ja Paweł drugi.
Obrazki z Fatimy.
Ej, wchodzę, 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 wchodzę. Kurwa mać, no czemu wy nie followujecie?
No tak, Zonie sobie kliknął.
Braum was odciął, no nie gadaj, że w ten śmieć was odciął.
Zonia.
O, teraz sami chyba mogę zrobić.
Tak, mówisz, że taki dobry jesteś?
Tak, tak, tak mówię właśnie, no.
Ten Paweł drugi.
No kurwa, jak czemu on blokuje mi wszystko, no wypierdalaj.
A on cofnął po itemy, no ta.
Nie, to nie ma znaczenia, bo się...
<laughs> Ja pierdolę, myślałem, że ty w to wejdziesz.
<laughs> Daj mi się kilku.
O, ej, no klęza gra, co jest? Jakiego klęza? Klęza gra.
O, Banana znowu wziął.
Kurwa, wypierdalam z tej gry.
Nie widziałem.
O tripla. Co jest?
Ej, widzieliście, jak się tam zesrałem, a i tak triple z tego siadło, o co chodzi? Tak.
Nie, wygramy, wygramy, słuchaj, chcę hardować, napisać S. Kurwa.
Dawajcie zabijemy tego teamu w bazie, wiesz na niego erką.
No, o. Dawaj.
<laughs> Się rozpłynęli.
Zajebiście.
Jeszcze kajty, nie?
Ja proszę zaczekać na kluczowy punkt gierki po gierce.
Jeszcze mi raporta dać.
Ja pierdolę, Macias.
Nie zesraj się.
Follow me.
Kurwa.
Dacie coś?
O, nie trafiłem nikogo. Dobra, to ja wchodzę zaraz tą zerką.
Dawaj. <gasps> O kurwa! Panie Janie! Jak to był najlepszy engage, jaki w życiu widziałem.
Nie zginiesz.
Ale zostali rozwaleni, Jezus Maria, brawo wujan.
Ale Filip się wywaliłeś od tej Lisandry.
Potężna Lisandra.
A, nie.
Ale ona jest potężna.
Potężna Lisandra, Fort Fusion.
<laughs>
Potężny Fort Fusion.
Ogólnie widziałem pętę, jak ona walnęła na tryncie.
Nie, nie.
Nie, nie, nie. Też tak kurwa ci tak zostanie jeszcze, serio.
<laughs> O
To nie śmiesz.
<laughs> Tak zostanie.
kurwa. Nie życzyłbym tego najgorszemu wrogowi.
To jest tak jak z Zesem, jak cię ktoś przestraszy teraz, to po prostu ci tak zostanie już.
Tak.
O kurwa, ty, ale jarkę dała. Dobrze, nie sfulowali tego.
No nie mogę się kurwa ruszyć nawet.
Nie można się ruszyć, co jest?
No i nie dodałeś tego.
A ja dostałem 4 sekundy CCK.
<laughs>
Ja pierdolę.
Nie, no daj spokój już.
<laughs>
No dlaczego?
I siwak to jest.
Ale dymy na tym aramie. Ale jest ogólnie na ścianie takie coś.
Ale co może pograć tym jako, o tak. Ale chyba jakiś one trick Johnny.
No jak. No.
Nie we mnie, kurwa.
<laughs> Ale oni dostają wpierdol.
Bardzo długi.
Dzień dobry, chciałbym zamówić wszystkie kanapki, jakie mają Państwo w zestawie, w ofercie.
Nie.
Ale ja mam fajny pomysł.
No dawaj to eko.
To on kurwa tak ucieka.
Bo jest kurwa pizdą.
Oj tak.
<laughs>
Łeś.
No tak, bo to tak działa.
Nie mogę się powstrzymać.
Uciekł. Zabiłeś mnie, kurwa, tłoki.
Tak? Czym?
No, to atakiem.
A.
Nie no, R.
No bo ona serkowała ciebie, nie?
A no tak, bo to berserka dostałem. Nie zwróciłem uwagi nawet.
No tak.
Tak no.
Akurat ta.
Akurat tak.
<laughs>
Dobra, wygrywamy to chyba, co?
Chyba akurat ta.
Akurat wygrywamy. No.
Chyba to
No
Co jest?
wygrywamy.
nie bij mnie, kurwa.
Nie wyszło ci.
Dobra, spierdalaj.
O co chodzi? Od czego ja ginę?
Ja też właśnie nie wiem.
Autoatakuj ich, co ty robisz, kurwa, tam? No biegasz, pierdalaj te autoataki.
Czemu oni mają trzy tarcze?
Halo.
O kurwa, misnąłem to, ale jestem dobry.
No nie, no git, no i tak zabijemy ją. No.
Dobra, kończę tę gierkę.
Ja idę z nimi skończyć. Ja idę z tym Eko się pobawić. To mój ulubieniec.
Tak.
<laughs> Oj, nie, ty nie trafiłeś.
<laughs>
Unlucky.
Mam erkę, spokojnie.
Dobra.
Kasuj. Uważajcie, no, nie stańcie w jego RC oboje. Boże, co za idioci. No chłop pod supportem.
Co się dzieje? Co się dzieje?
Złapał cię na kół.
Ale ma itemy pod supporta i flashuję do przodu.
Ale przecież kurwa, myślałem, że to ma cooldown jakiś.
No kurwa, co za dziwka skończona, no.
No! Guys, oni nie żyją prawie.
O, berserka dostali.
Nie mogę nic zrobić.
Się zajebali nawzajem. Ja pierdolę.
Czemu Lidia mnie zabija, jak kurwa stoję ją z W, uciekam na goście, a ona po prostu do mnie dobiega? O chuj tu chodzi?
No bo ona się, stary, historia jest taka, że Neeko się pierdoliła z Hecarimem.
<laughs>
Serio. I to jest true.
Zobaczcie, jak ona biegnie!
No mówię, no bo to jest pół koń, pół Neeko.
700 kurwa konstant, to przecież jakiś żart.
Co ty pierwszy raz grasz w ligę, czy o co chodzi?
Pół koń, pół Niko.
<laughs> Robi wrażenie.
Robi wrażenie 10 na 10.
Tryhard to?
Tak.
No tak, za to co robili.
Creepy?
Ja pierdolę, Filip, kurwa.
Ale to creepy mnie biły, no to...
Nie, czemu się zesrałeś? Czemu ty się zesrałeś w takim momencie?
Ale co ja zrobiłem? To wy mnie biliście Nexusa.
Kurwo jebana, ja piłem...
W bok od Śnieżki, w bok od Śnieżki.
Dobra, a ja biegnę na misję, oni mnie zatrzymają.
Ja byłem zblokowany między pięcioma creepami, co wy gadacie?
Ja ich wezmę na siebie, Maciek.
Pierdolę Nexus.
Ale oni mają falę w ogóle creepów, kurwa.
Ale to taki...
A te creepy to przesada akurat.
No.
Co to zlizuje? Nie zgin teraz, kurwa.
Ty, ile tu jest tych dużych? 4?
Macie, kurwa, jakiś pomysł dał.
Dawaj, dawaj, nie.
A nie, Renata wstaje, nie uda się tak.
Kurwa, koniec. Nie, przegraliśmy.
Polaka rób.
Kończą nas, no.
Ale mają falę creepów, o co to chodzi?
No bo my wtedy ich nie biliśmy w ogóle, nie?
To fala została, skończyć o tym.
O co chodzi z tymi creepami?
Ej, pomóż!
Nie no, my nie damy rady z tymi creepami.
Co jest? O co chodzi?
Ja
O co
Te creepy by nas same
pierdolę.
chodzi z tą falą?
zabiły, nie? Przecież zobacz, ile ich jest, kurwa. Ale to jest mokry sen Ireli, nie?
Ej, o co chodzi? Ryza, mokry syn Ryza.
No albo Rice.
Ej, ale...